W Oświęcimiu wydarzyła się historia, która łamie serce. sześćdziesięciopięcioletnia pani Basia, samotna i ciężko chora onkologicznie, została przyłapana na kradzieży jedzenia wartego około osiemdziesięciu złotych. Dlaczego? Miesięcznie dostaje tylko tysiąc pięćset złotych. Po opłaceniu rachunków i leków często nie ma nawet na chleb. W ostatnią sobotę była tak głodna, że odłożyła wstyd i strach i ukradła jedzenie, wezwano policję. A ona zapłakana tłumaczyła, że po wykupieniu leków nie ma już za co żyć. I wtedy wydarzyło się coś, co poruszyło całą Polskę. Funkcjonariusze zamiast mandatu dali jej pouczenie. I sami zapłacili za jej zakupy. Ale na tym nie koniec. Skontaktowali się z Centrum Usług Społecznych, żeby ustalić, czy pani Basia może dostać realną pomoc. Szukają też organizacji, która mogłaby objąć ją stałą opieką. To nie jest tylko historia o kradzieży. To historia o tym, jak wygląda życie wielu seniorów w Polsce. I o tym, że dobro czasem przychodzi z najmniej oczekiwanej strony. A ty, jak uważasz? Czy w takiej sytuacji policjanci zrobili dobrze?